Dzień dobry, witam Państwa w piątek z naszą codzienną poranną rozmową o polityce. I powód jest taki, że naprawdę nie mamy się co uśmiechać, pomimo tego, że piękne słońce jest, przynajmniej u mnie w Opolu w ten piątkowy poranek. Nie mamy się z czego uśmiechać, nie mamy powodów, bo kolejna partia opozycyjna zostaje pozbawiona całkowicie pieniędzy w tej kadencji Sejmu, a mowa tutaj o Konfederacji. Konfederacja otrzymała potężny cios i traci pieniądze. Najpierw Państwowa Komisja Wyborcza odebrała Konfederacji pieniądze. Chodzi o nieprawidłowości w rozliczeniach ubiegłorocznej kampanii do Parlamentu Europejskiego. Konfederacja odwołała się do Sądu Najwyższego, do Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego od decyzji Państwowej Komisji Wyborczej. No i właśnie zapadła taka decyzja tej Izby, tego Sądu Najwyższego, że Konfederacja traci pieniądze, traci środki, czyli odwołanie Konfederacji zostało odrzucone. Ja powiem Państwu szczerze, jestem z tego powodu nieco zmartwiony. Oczywiście można powiedzieć, Konfederacja poniekąd ma to na własne życzenie, ale zanim do tego przejdziemy, to powiem Wam o kasie. O kasie, o środkach, o pieniądzach, jakie Konfederacja traci. I też powiem Wam o tym, o co chodziło. Przypomnę, bo Państwowa Komisja Wyborcza w marcu, kiedy odrzuciła sprawozdanie Konfederacji, stwierdziła, że komitet naruszył przepisy kodeksu wyborczego i przyjął korzyści majątkowe o wysokości 47 tysięcy złotych i kwestionowana kwota objęła m.in. przyjęcie nieprawidłowości korzyści majątkowych o charakterze niepieniężnym o wartości 28 tysięcy złotych, czy 64 złote poszło na zakup alkoholu. Drobnica. To chodziło o jakieś banery, o jakieś takie rzeczy, które powinny być dopisane, albo w ogóle nie wolno było ich przyjmować, ale też w tym sprawozdaniu pojawiła się drobna kwota w postaci zakupu alkoholu i ta faktura była dorzucona do sprawozdania komitetu, co jest niezgodne z prawem i jest to niedopuszczalne. Naprawdę drobne błędy, ale błędy, które mają poważne konsekwencje. Tam jeszcze była jakaś taka historia, że oni nie złożyli w terminie tego sprawozdania. PKW zarzucała, że właśnie niezłożenie sprawozdania w terminie to jest ogromny błąd, że to trzeba właśnie ukarać. Konfederacja tłumaczyła się, że to było złożone w terminie, ale to już teraz jest nieważne. Jakie pieniądze straci Konfederacja? O tym porozmawiajmy, moi drodzy. Ja wam tutaj przeczytam, bo ja mam to tutaj przed sobą.
Moi drodzy, moi szanowni państwo, niezłożenie sprawozdania na czas powoduje utratę prawa do dotacji podmiotowej za wybory do Parlamentu Europejskiego, która w przypadku Konfederacji wynosi około 1 300 000 złotych, czyli nie złożyli na czas, bańka, 300 tysięcy złotych straty, a także prawo do subwencji przewidzianej na 10. kadencję Sejmu. I to jest najgorsze. Roczna wysokość subwencji przewidzianej dla prawicowego ugrupowania na całą czteroletnią kadencję wynosi około 8 milionów złotych. Subwencja ta wypłacana jest partiom politycznym w transzach co kwartał. Czyli 8 milionów Konfederacja traci z subwencji, 1 300 000 traci z takiego zwrotu środków za kampanię wyborczą do Parlamentu Europejskiego w ubiegłym roku, czyli 9 milionów 300 tysięcy złotych traci Konfederacja. I powiem Państwu tak, uśmiechnięta Polska Donalda Tuska jest taka, że Konfederacja bez pieniędzy i Prawo i Sprawiedliwość bez pieniędzy. Jeżeli chodzi o opozycję, to jak nie wiem, jakieś tam chyba drobne kwoty z subwencji jeszcze powinna otrzymywać partia Razem. Nie wiem, jak oni się tam z Lewicą dogadali. To i chyba to już tyle, bo koło Grzegorza Brauna nie ma żadnych pieniędzy na działanie. Koło Wolni Republikanie chyba też nie mają żadnych pieniędzy na działanie. No i tyle, tyle jest. Cała opozycja bez kasy, jak tu wygrywać wybory? I tutaj możemy poniekąd wrócić do tego, co ja wam już tutaj mówiłem. Cała opozycja bez pieniędzy. Wyborcy muszą się zrzucać na pieniądze na partię, na Prawo i Sprawiedliwość. Pewnie za chwilę Konfederacja też będzie prosić o wpłaty, bo trzeba jakoś funkcjonować i działać. Nie da się bez pieniędzy państwowych dobrze funkcjonować. A po drugiej stronie mamy obóz lewicowo-liberalny, obóz rządowy, który jak się połączy w jedną listę, wszystkie te partie mają subwencje, wszystkie te partie mogą założyć wspólny komitet wyborczy, iść pod jedną listą wyborczą w ramach koalicji wyborczej i mają grube miliony, dziesiątki milionów złotych na przeprowadzenie kampanii, plus mają media publiczne, ktoś tam to jeszcze mimo wszystko ogląda, mają spółki Skarbu Państwa, mają limuzyny rządowe, mogą jeździć i nie wydawać pieniędzy na paliwo, to też ma znaczenie, bo to w kampanii wyborczej są ogromne koszty. Mają możliwość nocowania w hotelach, bo se to podepną, że on tu jest tu, przy okazji jakiejś wizyty rządowej i tak dalej, i tak dalej. No taka to jest równość w tym momencie w Polsce. Mimo wszystko jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość, opozycja, choć były próby, niedobre, ale były próby, żeby i Konfederacja traciła, PSL było zagrożone utratą subwencji, ale mimo wszystko te próby spełzły na niczym.
Jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość, opozycja miała pieniądze, żeby przeprowadzać kampanię wyborczą. To jest też taki trochę cios w Mentzena i to też doprowadza do sporów w samej Konfederacji, żebyście wiedzieli. Bo po pierwsze to jest cios w Mentzena, bo to ludzie Nowej Nadziei zajmowali się rozliczeniami tej kampanii. Czyli Mentzen, który jest autorytetem w dziedzinie podatków, prowadzi firmę podatkową, tak, doradza, źle nadzorował proces rozliczenia kampanii. No tak to wychodzi. No niestety, to jest cios wizerunkowy dla niego, to jest poważna kompromitacja. Podobno o tym nie wiedzieli ludzie z Ruchu Narodowego, że takie problemy są. Dowiedzieli się w ostatniej chwili, jeżeli nie z mediów. I to doprowadza do sporów między Ruchem Narodowym a Nową Nadzieją, no bo zaraz, zaraz, no musimy za coś działać. Za co my mamy działać? Ta sytuacja bije w całą Konfederację, nie tylko w Nową Nadzieję i w nich, bo oni popełnili błąd. Więc to było źródłem konfliktu i to będzie jeszcze teraz większym źródłem konfliktu, bo pojawią się problemy, prawda? Trzeba będzie więcej z własnych środków wyłożyć na kampanie wyborcze, a to jest dotkliwe przecież, tak? I nie zawsze te środki są. No, polityk musi już teraz myśleć, żeby za 2 lata mieć odłożone pieniądze na kampanię. Czasami to są kwoty, jeżeli jest to lider listy, dochodzące do 250-300 tysięcy złotych na osobę. No to jest naprawdę poważny pieniądz i trudno go po prostu jakoś zdobyć. No i zobaczymy, jak to im wyjdzie. Czy będą pokłóceni, czy to będzie widać? No myślę, że do wyborów powinni iść razem, ale po wyborach ta sytuacja może zaważyć o tym, jakie będą nastroje w Konfederacji. Na pocieszenie, bo ja jednak uważam, że to jest na pocieszenie, szanowni państwo, bo nie ma co się cieszyć z problemów Konfederacji, bo to jest jednak partia konserwatywna i powinniśmy też wspierać takie ugrupowania, pomimo sporów, jakie są na prawicy, ja nie dążę do tych sporów. Aż mi wypadła ta myśl z głowy, co ja chciałem powiedzieć na koniec. To już chyba nic nie chciałem powiedzieć. To na teraz do zobaczenia, szanowni państwo. Kłaniam się.